Dzień dobry, Tomasz Kancerek, N-Home Nieruchomości. Dziś zapraszamy Państwa na wrocławskie Karłowice, a konkretnie na ulicę imienia Marii Konopnickiej, przy której znajduje się mieszkanie, które chciałbym Państwu zaprezentować. Lokal, który za chwilę zobaczycie, znajduje się w poniemieckiej willi, umiejscowionej w cichej i zielonej okolicy. Jak widać, na samej posesji również nie brakuje nam flory, która oprócz przyjemnego klimatu zapewnia również poczucie prywatności. Nowi właściciele, oprócz samego mieszkania, będą mieli do dyspozycji również garaż oraz wyłączne prawo do korzystania z ogrodu. A teraz serdecznie zapraszam do środka. Mieszkanie, w którym się znajdujemy, ma powierzchnię 91 m2 i składa się z trzech bardzo przestronnych pokoi, łazienki, kuchni oraz przedpokoju. Wystrój wnętrz z pewnością ucieszy miłośników stylu retro, jako że w środku zachowano wiele elementów oryginalnej architektury. Przy tym wszystkim wykonano też kilka prac modernizacyjnych, takich jak generalny remont kuchni przed kilkoma laty, który znacznie unowocześnił jej wygląd. Wszystkich miłośników tego typu mieszkań serdecznie zapraszamy do kontaktu oraz oczywiście na prezentację.